Peppo, czy widzisz tu coś ciekawego?
Tylko drzewa i drzewa. I wciąż tylko nudne drzewa.
<laughs> Peppo, nie starasz się niczego zobaczyć.
No dobrze, teraz już się staram z całych sił i nadal nic. O, co to?
Peppa zobaczyła jakieś ślady.
Ciekawe, czyje to ślady? Dinosaur! Och, George, to nie są ślady dinozaura.
Chodźmy po tych śladach i zobaczymy, do kogo należą.
Tak.
Ciii. Musimy być bardzo cichutko, żeby nie wystraszyć właścicieli tych śladów.
Tak, mamusiu. George. Ciii.
Peppa i George podążają po śladach.
Patrz.
Ślady należą do małego ptaszka.
Poleciał na drzewo.
Gdzie?
Proszę, Peppo, spójrz przez lornetkę.
Lornetka sprawia, że wszystko widać lepiej.
Widzę jednego, dwa, trzy małe ptaszki. O, <laughs> ciekawe, co jedzą. Ue, jedzą robaki. To obrzydliwe.
George znalazł więcej śladów.
O, jakie malutkie ślady.
Te maleńkie ślady zrobiły mrówki. Zbierają listki do jedzenia.
Będą robiły sałatkę na obiad?
Tak.
A propos obiadu, zróbmy sobie piknik.
Ojej, piknik.
Tato świnko, zostawiłeś koszyk z jedzeniem w samochodzie, prawda?
Eee, tak, ale to żaden problem. Wrócimy po prostu do samochodu na obiad.
A którędy musimy wracać?
Mapa nam pokaże. Tędy. Oj, kto tu posadził drzewo?
Ja i George chcemy się pobawić w ślimaki.
<laughs> Te koszyczki będą waszymi muszelkami. No, teraz naprawdę wyglądacie jak dwa ślimaki.
Haha, jestem złośliwym ślimaczkiem i zjem całą sałatę dziadka świnki.
O, trzymajcie się z daleka od mojej sałaty, wy złośliwe ślimaki.
Kiedy dziadek świnka na mnie krzyczy, to wtedy ja chowam się w mojej skorupce.
Przyszli przyjaciele Peppy.
Dzień dobry, dziadku świnko.
Witaj, Suzy. Czy przyszłaś pobawić się z Peppą i George'em?
Tak.
Niestety nie wiem, gdzie oni są.
Jestem tylko ja i te dwa małe ślimaczki.
Jesteśmy ślimaki, jesteśmy ślimaki. <laughs> Niespodzianka! <laughs> My się bawimy w ślimaki. Też chcemy być ślimakami.
Obawiam się, że nie znajdę aż tyle koszyczków. O, możecie się bawić w inne zwierzątka.
O!
Jest ich tu pełen ogród.
Marchewki?
Rebeka Królik lubi marchewki.
Nie, Rebeko, marchewka to nie zwierzę. Podejdźcie tu.
Co to za bzyczenie? To biega z tego małego domku. Dziadku, dlaczego ten domek dla lalek jest w ogrodzie i tak dziwnie buczy?
To nie jest domek dla lalek, Peppo. To mieszkanie pszczółek, a nazywa się ul.
Wow.
Spójrz, jedna przyleciała.
A także różne pieczątki, datowniki i stemple.
Wow!
Jaką fajną pracę ma pan Królik.
Czy ja też mogę postemplować?
Oczywiście, tylko znajdę ci jakąś kartkę.
Tu jest jakaś kartka.
O, lepiej użyjemy jakiejś czystej kartki. Proszę bardzo.
Peppa bardzo lubi stemplować pieczątką.
Podoba mi się praca pana królika. <laughs>
<laughs> Idziemy dalej. Następne to biurko pani Kot.
Witajcie, Peppo i George'u.
Dzień dobry.
Moja praca polega na rysowaniu różnych kształtów na komputerze.
Wow.
Potem drukuję je wszystkie na drukarce.
Wow. <laughs>
To jest kolejna kopia.
Dziękuję.
Jaką miłą pracę ma pani Kot.
Czy mogę spróbować?
Myślę, że teraz kolej George'a.
No dobrze, George. Teraz twoja kolej popracować.
George rysuje niebieskie trójkąty.
George, ja to wydrukuję. <laughs> Bardzo podoba mi się praca pani Kot.
<laughs> Czy chcecie teraz zobaczyć moje biurko?
Tak, bardzo.
To jest biurko tatusia świnki.
Moja praca jest bardzo skomplikowana. Dostaję duże liczby i muszę je podzielić na różne mniejsze części i wszystko policzyć.
Praca taty świnki nie wydaje się atrakcyjna.
Czy używasz pieczątek, tato?
Nie.
A czy używasz komputera?
Nie, ale używam kolorowych długopisów.
O, jak przyjemnie. A, a może by się tak zdrzemnąć krótką chwileczkę? <laughs>
Babcia i dzieci budują ogromny zamek z piasku. Potrzebują bardzo, bardzo dużo piasku. Do budowy wież używają wiaderek. Jaki ładny zamek!
Hurra!
Pora wracać! O, a gdzie łódka?
Spójrz, babciu.
O nie! Dziadek świnka zasnął, a łódka odpłynęła.
Musimy obudzić dziadka! Krzyczcie jak najgłośniej!
Dziadku Świnko, wstawaj!
Dziadku Świnko, wstawaj! Wstawaj!
Wstawaj!
O nie! Dziadek świnka nadal śpi.
Dziadek jest za daleko, żeby nas usłyszeć.
Utknęliśmy na wyspie piratów. Jesteśmy rozbitkami. Zostaniemy tu setki lat.
Będziemy jedli dzikie owoce i warzywa.
Będziemy też musieli jeść robale i glizdy.
Rodzice przyszli odebrać dzieci.
O, o, gdzie ja jestem?
Halo!
O, witam wszystkich.
Udała się wyprawa?
Tak, e, zaczekajcie, zapomniałem coś zabrać. Zaraz wracam.
Spójrzcie, to dziadek.
Wraca! Hurra!
Zapraszam na pokład, dzieciaki.
Okropny dziadek świnka, myśleliśmy, że nas zostawiłeś.
Bardzo przepraszam, babciu świnko. Obiecuję, że następnym razem nie zasnę.
Och, George, gdzie masz kapelusz? Psie!
George się przeziębił.
Psie! O, biedny George, nie wygląda to dobrze.
Spokojnie, wezwę doktora Niedźwiedzia.
Mówi doktor Brunatny Niedźwiedź. George, rozumiem. Połóżcie George'a do łóżka, a ja za chwilę przyjdę.
Dziękuję, doktorze Niedźwiedziu. Do widzenia.
Czy teraz George pójdzie do szpitala i będzie brał leki?
Nie, teraz George pójdzie do łóżka.
O, to George wcale nie jest naprawdę chory.
A psie!
Ue, to jest obrzydliwe.
Biedny George, idziemy prosto do łóżka.
George, musisz troszkę poleżeć w łóżku.
George nie chce leżeć w łóżku.
George, musisz poleżeć w łóżku, bo nie wyzdrowiejesz.
Czemu?
Bo musisz leżeć w cieple.
Czemu?
E, bo doktor Brunatny Niedźwiedź tak powiedział.
Witam, a gdzie mój pacjent? Otwórz usta i powiedz a.
George troszkę się boi.
Hmm, Peppo, ty jesteś duża i dzielna. Może pokażesz George'owi, jak się robi a.
Dobrze. Eee.
Hmm, George jest przeziębiony.
Czy George będzie brał lekarstwa?
Nie, ale powinien pić ciepłe mleko przed snem, bo mu to pomoże zasnąć.
Dziękujemy panu doktorze.
Nie ma za co. Do widzenia.
Jestem dobry w nawigacji. E, to nie będzie łatwe zadanie.
Polecimy wyżej?
Tak, proszę. Wyżej, wyżej.
Balon unosi się wysoko w niebo.
O, gdzie się podziało niebo?
Nie martw się, Peppo. Nasz balon wleciał w chmury.
O!
O!
Jej, niebo znowu wróciło. Hurra! <laughs> Balon mknie, balon mknie. Wszystko wkoło zmienia się. Serce drży, niebo lśni. Ach, jak dobrze, dobrze mi. <laughs> Spójrz Teddy, lecimy naprawdę wysoko.
Peppo, ostrożnie, nie upuść.
Teddy, upuściłam Teddy'ego.
Nie martw się, Peppo. Uratujemy Tediego. Trzymajcie się wszyscy! Schodzimy w dół!
Pani Królik kieruje balon niżej, żeby uratować Tediego.
Nigdzie nie widzę Tediego.
Tam jest! Teddy zawisł na drzewie.
Zarzucę kotwicę, może uda się go złapać. Powoli, powoli. Już!
Tatuś Świnka uratował Tediego.
Teddy!
Hurra!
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 Ojej, nikt nie patrzy, gdzie leci balon.
Uwaga! Przed nami drzewo! Trzymajcie się!
Oj, najpierw Teddy utknął na drzewie, a teraz my.
Tato Świnko, wiesz, gdzie jesteśmy?
E,
Zgubiliśmy się, prawda?
tak.
O.
O! O, przerażający!
George, zrobiłam dla ciebie kartkę urodzinową. Czy zgadniesz, co to za obrazek?
George nie wie.
Chciałam ci namalować obrazek kwiatka.
George nie lubi kwiatków.
Ale w końcu zdecydowałam, że...
Dinosaur!
To prześliczny obrazek, Peppo.
Tak, ja bardzo ładnie rysuję.
Teraz z okazji urodzin George'a pójdziemy w bardzo specjalne miejsce.
Hurra! Chodźmy!
A gdzie idziemy?
Zobaczysz.
Cała rodzina przygotowuje się na świętowanie urodzin George'a.
Czy jedziemy do cyrku?
Nie, ale to równie ciekawe miejsce.
Mm, może do kina?
Nie, dużo lepiej.
No to chyba nie zgadnę.
Gdzie oni mogą jechać?
Jesteśmy.
Rodzina zajechała do muzeum.
Czemu przyjechaliśmy do muzeum?
Chodź, zobaczysz.
Co to może być za niespodzianka urodzinowa?
George, powiedz, co najbardziej lubisz na całym świecie.
Dinosal! <laughs> Dinosal!
Niespodzianka urodzinowa dla George'a to wizyta w muzeum w sali z dinozaurami.
A, znowu głupie stare dinozaury.
<laughs> Dinosal! Nie bój się, George. To nie jest prawdziwy dinozaur.
To tylko robot. Spójrz, stoi na tym stojaku i...
Pobawimy się teraz na górze? Tak, pobawmy się w przebieranki. Zapytajmy lwa Leo. O. Leo mówi, że lubi bawić się w przebieranki. Dobrze, chodźmy, Leo.
Peppa i Suzy bawią się w przebieranki. Peppa chce być wróżką.
Dostaniesz jedno życzenie. Nie chcę. Chciałabym być królową Suzy, a twój Leo Lew zostanie błaznem. Leo Lew nie chce być błaznem, on chce być królem.
Przyszedł tata świnka.
Mama świnka powiedziała mi, że mamy niecodziennego gościa.
To tylko Suzy, tatusiu.
Jesteś pewna, że nie ma tu nikogo więcej?
Jest tu jeszcze ktoś, król Leo Lew. Ua!
<laughs> To zaszczyt poznać pana króla Leo.
Tata świnka udaje, że widzi króla Leo.
Ależ ma pan przepiękną złotą grzywę.
Tak, jest przepiękna. Ma też swoje najlepsze czerwone spodnie.
O tak.
I niebieski sweter. Co ty, Peppa? Leo nie ma na sobie niebieskiego swetra, tylko najlepszą zieloną koszulę.
Cóż, jest zielono-niebieska.
Peppo, Suzy, dzieci przyszły.
Przyszli wszyscy przyjaciele Peppy. Wszyscy są w kaloszach.
Czy chcecie poskakać w błotku?
Tak, tak.
Jesteście pewni, że Leo powinien skakać w błotku bez kaloszy?
Och, zapomniałam. Leo ma też na nogach kalosze. <laughs> Spójrzcie na Leo.
Podtrzymują płótno.
Co to jest płótno?
To coś jak papier, tyle że do specjalnego malowania.
Czy to pasta do zębów?
<laughs> Nie, Peppo, to specjalne farby dla dorosłych artystów. No, od jakiego koloru zaczniemy?
Od czerwonego.
Dlaczego czerwony?
Bo czerwony to mój ulubiony kolor.
Najpierw musimy namalować niebo. Spójrz, jaki to kolor?
Niebo jest niebieskie.
Doskonale. Zacznijmy od niebieskiego. A teraz potrzebujemy zielonego koloru na listki.
Ale tu nie ma zielonej farby.
Nie szkodzi. Jeżeli zmieszamy niebieską farbę z odrobiną żółtej, to wyjdzie nam zielony.
Wymieszanie niebieskiego z żółtym daje zielony.
Uuu.
Jakie śliczne zielone liście. I jeszcze trochę trawy.
A co z gałęziami? Nie mamy brązowej farby.
Zrobimy brązową. Pomieszamy zielony z czerwonym.
Zielony z czerwonym daje brązowy.
Wow.
Tata świnka maluje pień drzewa i gałęzie.
Wow. <laughs> Tatusiu, mogę namalować wiśnie?
Tak, Peppo. Zanurz palec w farbie i namaluj na drzewku.
Raz, dwa, trzy.
Doskonale. Teraz kolej George'a. Jesteś świetnym malarzem, George'u. Proszę, obraz gotowy.
Hurra! O, przyszły kaczki. Witaj, mamo kaczko. Malujemy obrazki.
Kaczki przebiegły przez farby tatusia.
Sio, sio niedobre kaczuszki.
Sio, kaczki, sio, sio od mojego obrazu. Oj.
A jak tam twoja mała ciężaróweczka?
O, mała ciężaróweczka? Moja wielka ciężarówka jest normalnym, prawdziwym pojazdem. A.
Dziadku, mogę pojeździć pociągiem?
Jeśli masz ochotę, Dany, to twój wybór, jeżeli wolisz bawić się pociągiem.
Dzięki, dziadku.
Do zobaczenia!
Do zobaczenia!
Pani Królik prowadzi szkolny autobus.
A po lewej stronie widać wzgórza i drzewa.
Witajcie wszyscy!
Witaj, Peppo.
Witaj, Peppo!
Są tu wszyscy przyjaciele Peppy.
Czy możemy przejechać się pociągiem?
A, zabrałam dzieci na szkolną wycieczkę edukacyjną. Czy ten pociąg też jest edukacyjny?
Ależ oczywiście.
O, ręka w górę każdy, kto chce się przejechać pociągiem.
Ja, ja, ja!
Ręka w górę każdy, kto chce zostać w autobusie. Dobrze. Możecie iść do pociągu, będę jechać za wami.
Jedzie pociąg, wu, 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 wu. Jedzie pociąg, wu, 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 jedzie nas.
Ile tu błotka!
Nie chcemy utknąć w błocie. Może pojedziemy inną drogą?
To nie jest duża kałuża. Dalej, Gertrudo, uda ci się.
Dalej, autobusiku, uda ci się!
Autobus zakopał się w błocie.
A niech to.
A, witam, pani królik. Jak się pani miewa?
Utknęłam w błocie. Może mnie pan wyciągnąć?
Oczywiście.
Czy twoja ciężarówka da radę?
Na pewno.
George się zastanawia.
Będziesz się mógł bawić moimi zabawkami.
George wciąż się zastanawia.
A jak wrócimy do domu, to dam ci moje zabawki.
George zdecydował.
Go, go, go!
Jak śliczna mała świnka.
Przyszły Candy Kot, Suzy Owca, Rebeka Królik i Zoe Zebra.
Dzień dobry!
Dzień dobry.
Czemu George jest w wózku dla lalek? To nie jest George, to jest dzidziuś świnka.
Przecież to jest George. George udaje małego dzidziusia.
A.
A, to chłopczyk czy dziewczynka? To dziewczynka.
George nie chce być małą dziewczynką.
No dobrze, to chłopczyk. Mam kilka ciasteczek. Czy maleństwo chciałoby zjeść ciasteczko? O nie, niemowlę nie je ciasteczek.
George lubi ciasteczka.
Dobrze, może zjeść jedno ciasteczko.
Gogo! Jaki mądry!
A jaki przystojny. I bardzo zabawny.
To najśliczniejsza świnka na świecie.
George'owi podoba się ta zabawa. Przyszła ciocia Świnka z Aleksandrem.
Jej! <laughs> Prawdziwa malutka świnka.
Jest taki śliczny. Jest o wiele słodszy od George'a.
Ojej, George'owi bardzo się podobało bycie niemowlakiem.
Och, George, zawsze będziesz moim malutkim dzidziusiem.
Może teraz się pobawimy? Co powiesz na ściganie dinozaura?
O, jest, jest straszny!
George lubi być maluszkiem, ale woli być George'em.
Mamo świnko, nie pedałujesz!
Ach, przepraszam, tatusiu, podziwiałam widoki.
Peppa z rodziną dotarli na szczyt wzgórza. Wszyscy przyjaciele Peppy też tu są.
Witaj, Peppo! Dzień dobry.
Mamy zamiar ścigać się na rowerach.
Chcesz się z nami ścigać, Peppo? Dobrze, ale bez podjeżdżania pod górę.
Dobra.
Peppa i przyjaciele będą się ścigać, zjeżdżając ze wzgórza.
Wszyscy gotowi?
Gotowi!
Wystartujecie, kiedy dmuchnę w róg. O tak.
Pedro wystartował za wcześnie.
Stój, Pedro! Wyścig się jeszcze nie zaczął.
Przepraszam, panie świnko.
Chciałem tylko, żebyście wszyscy wiedzieli, że róg brzmi o tak.
Stój, stój, stój!
Wybacz, Pedro. Tym razem to była moja wina. Następnym razem, kiedy zadmę w róg, możesz jechać.
Powiedział jechać?
Tak sądzę.
Dalej, dalej, dalej!
Dalej, Peppo.
Ale tato, zapomniałeś dmuchnąć w róg.
Dany pies prowadzi.
Zaczekajcie! Whee! Wygrałam!
Brawo, Peppo!
Tak, jestem bardzo dobra w zjeżdżaniu z górki.
Dla przyjaciół Peppy nadszedł czas powrotu do domu.
Pa, pa, Peppo!
Pa!
Też musimy wracać, Peppo.
Mamo, jestem bardzo zmęczona. Wjeżdżanie na górkę i zjeżdżanie z górki bardzo zmęczyło mi nogi. Mogę jechać na waszym rowerze?
A gdzie usiądzie tatuś świnka?
Um, tata może jechać na moim rowerze. Jest bardzo fajny.
O, dobrze.
Jestem królem na zamku. <laughs>
Każdy zamek musi mieć flagę.
O!
Oni mają flagę. Nie potrzebujemy głupiej flagi.
Przyszła babcia świnka.
Cześć dziewczynki! Niczego wam nie trzeba?
Chcemy flagę!
Chcemy flagę!
I musi być lepsza od flagi chłopaków.
Zobaczę, co da się zrobić.
Jestem królem tego zamku.
Ho, ho, na każdym zamku powinien być telefon. Trzymajcie! Trzymajcie sznurek napięty, a będziecie mogły porozmawiać z chłopcami.
Wcale nie chcemy rozmawiać z chłopakami.
A my nie będziemy gadać z dziewczynami.
Babcia świnka znalazła flagę dla dziewczynek.
Z sukienki będzie ładna flaga.
Dziękuję, babciu. Nie jest taka dobra jak flaga chłopaków. Chciałabym być w ich zamku.
Księżniczki wróżki mieszkają w zamkach.
Gdybym ja była księżniczką wróżką, mieszkałabym w domku na drzewie. Czy możemy was odwiedzić, chłopaki? Proszę.
Pod warunkiem, że powiecie, zamek jest najlepszy.
Zamek jest najlepszy. Ja zostaję w moim domku na drzewie. Me, uwielbiam zamki.
Ojej, zaczęło padać, a zamek nie ma dachu.
Chodźmy do domku na drzewie.
Nie, nigdy nie zostawię swojego zamku.
I co dalej?
Witajcie wszyscy.
Witaj, Peppo. Dostałaś zaproszenie na moje przyjęcia?
Tak, wysłałam ci list z odpowiedzią.
Ojejku.
Wielkie nieba, ale dzisiaj dużo listów.
A ten czerwony list jest ode mnie. On jest bardzo, bardzo ważny.
To do mnie? Mogę już otworzyć?
Tak, jest dla ciebie, Zoe, ale musi zostać doręczony przez listonosza. Tak działa system pocztowy.
O.
Dzisiaj mam tak dużo listów do dostarczenia, że muszę się pospieszyć.
Czy George i ja możemy pojechać z wami?
Wskakujcie, Peppo i George'u.
Do zobaczenia.
Peppa i George pomagają panu Zebrze, listonoszowi, doręczać pocztę. To jest dom Zoe Zebry.
Ten list jest zaadresowany do panny Zoe Zebry. Panna Zoe Zebra. Zoe Zebra? Zoe Zebra? Zoe Zebra.
O, dzisiaj cała poczta jest dla Zoe.
To jest list ode mnie. Czy mogę go doręczyć?
Naturalnie.
Peppa uwielbia doręczać listy.
Mamo, spójrz! Te wszystkie listy są do mnie.
Zdumiewające.
Przeczytasz mi je, mamo?
Droga Zoe, z przyjemnością przyjdę na przyjęcie. Danny pies.
Suzy owca też będzie na urodzinach.
I Rebeka, Pedro, Emily, Candy. Wszyscy będą na twoim przyjęciu.
A ten czerwony list jest ode mnie. Jest napisane: z przyjemnością przyjdziemy na twoje przyjęcie. Ucałowania Peppa i George.
Wszyscy przyszli na przyjęcie Zoe.
A wszystkiego najlepszego, Zoe! Jej, jak dużo prezentów!
Wiem, jak nauczyć George'a robić bańki. Umocz patyczek w płynie, unieś do góry i machaj wokoło.
Bąbelki!
Jak będziesz biegał, będą większe.
Czekajcie na mnie!
George świetnie się bawi, puszczając bańki, a Peppa rozbijając je.
Uwielbiam bańki!
Ojej, skończył się płyn do puszczania baniek.
Tato, mamo! Skończył się płyn bąbelkowy.
Nie martw się, Peppo. Mam pewien pomysł. Mamo świnko, przynieś mi proszę wiadro.
Tak, tato świnko.
Peppo, przynieś mydło.
Tak, tato świnko.
George'u, znajdź moją rakietę tenisową.
Wiadro, mydło, rakieta do tenisa. Co tatuś świnka kombinuje?
Najpierw bierzemy wodę. Teraz mydło. A teraz poproszę rakietę. Dziękuję. Teraz patrzcie.
O!
Tata świnka zrobił ogromną bańkę.
Biegnijcie wszyscy.
Ostrożnie, tato świnko, nie poślizgnij się.
Nic mi się nie sta... Oj. O. O.